Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Dzisiaj w kalendarzu makroekonomicznym mamy niewiele danych, aczkolwiek bardzo ważne. Informacje pojawią się o godzinie 14:30. PKB ze Stanów Zjednoczonych zostanie wtedy podane do publicznej wiadomości, więc na to <clears throat> inwestorzy będą bardzo zwracali uwagę. O 16:00 sprzedaż domów na rynku wtórnym w Stanach. No i trochę mniej istotne dane, indeks Fed z Richmond i 22:40, tygodniowa zmiana zapasów ropy. Przejdziemy teraz do głównych indeksów, mianowicie w Stanach Zjednoczonych doszło do odbicia. Nieznacznie żeśmy przekroczyli opór na poziomie 2015. Myślę, że w dłuższej perspektywie czeka nas atak znaczy dalszy ruch do góry. Silny, ważny opór jest na poziomie 2040. <clears throat> No i tutaj dochodzimy do dwóch scenariuszy. Jeśli opór na poziomie 2040 zostanie przebity, w tym momencie można będzie oczekiwać tego, że czekają nas dalsze wzrosty. Tutaj mamy opór w okolicy 2070, kilka punktów, 2068. <clears throat> Przebicie tego oporu może otworzyć drogę do oporów w rejonie między 2100 2134, tam jest tegoroczny szczyt <clears throat> sprzed wielu miesięcy. Z kolei scenariusz pesymistyczny zakłada, że odbicie będzie miało mniejszy zasięg, że nie uda się pokonać poziomu 2040, wtedy czeka nas zwrot na południe. <clears throat> I teraz rozbicie wsparcia w rejonie 1984-2000 punktów <clears throat> otworzy nam drogę do spadków na wrześniowe i sierpniowe minima. Przechodzimy do sytuacji na rynku niemieckim. Tutaj po nieudanej próbie przełamania tego ważnego dołka możliwy ruch do góry. Być może rynek będzie miał na tyle siły, żeby jeszcze wrócić na te ostatnie lokalne szczyty. 10 825 korpusy świec. I prawdopodobnie po nieudanej próbie przełamania tutaj tych oporów rynek się zacznie cofać. Trzeba brać poważnie pod uwagę fakt, że na wykresie euro-dolara może dojść do wzrostów w takiej dłuższej perspektywie. To powinno negatywnie wpłynąć na DAX-a. Inny scenariusz zakładałby to, że jeżeli by doszło do przełamania tutaj tego oporu, to wzrosty mogą być nietrwałe. Potem w dłuższej perspektywie, jeśli ten poziom zostanie przebity, czeka nas ruch w dół. No i przejdźmy teraz do sytuacji na polskim rynku. Na polskim rynku w krótkim terminie możliwy niewielki ruch do góry, wtedy może się zakończyć <clears throat> Fala wzrostowa z tego dołka mamy falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, to może być piąta. Potem możliwe cofnięcie <clears throat> i <clears throat> przepraszam, i potem w dłuższej perspektywie być może jeszcze jeden ruch do góry. Cała ta fala wzrostowa z grudniowego dołka <clears throat> jest w mojej ocenie korektą. W dłuższej perspektywie czekają nas spadki. W pierwszym kwartale przyszłego roku myślę, że możemy oglądać poziomy 1500-1600 punktów. <clears throat> Przechodzimy do euro-dolara. Po obronie wsparcia w rejonie 1,08 nastąpił ruch do góry. Zaatakowaliśmy ważny opór w rejonie 1,0910 <clears throat> do 30. Jeżeli okaże się, że opór ten być może w krótkim terminie będzie jakieś cofnięcie, jeżeli się okaże, że ten opór zostanie przebity, wtedy otwiera się droga na te ostatnie lokalne szczyty i nieznacznie powyżej tych szczytów jest bardzo ważny, krytyczny opór na poziomie 1,11. Rozbicie tego oporu w długim terminie kilkutygodniowym oznacza wzrosty w rejonie 1,14, 1,15. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj mamy ciekawą sytuację, gdyż <clears throat> z poziomu 4,06 dochodzi do spadków i ważny poziom to jest 3,82, to jest tutaj ten <clears throat> szczyt, licząc wzrosty z tego tutaj dołka. <clears throat> Jest to fala pierwsza, potem druga, to może być trzecia. Jeżeli rynek ma <clears throat> dalej rosnąć, poziom 3,82 nie może być przebity, gdyż przebicie tego poziomu oznaczałoby to, że możemy wrócić tutaj na te lokalne dołki, ewentualnie nawet na 3,50, w okolice 3,55. <clears throat> Natomiast nie oznacza to wcale, że trend wzrostowy, który zaczął się w 2011 roku, tutaj miałby ulec zakończeniu, gdyż tutaj byśmy mieli falę pierwszą, drugą, <clears throat> w tym scenariuszu optymistycznym, że teraz czeka nas umocnienie złotówki. W marcu mielibyśmy falę trzecią, tu czeka nas cofnięcie fala czwarta i w dłuższej perspektywie czeka nas fala piąta, <clears throat> która w długim terminie 2016-2017 może dojść do poziomu 4,50 i być może jeszcze wyżej.
Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen złota. <clears throat> Więc na wykresie cen złota doszło do niewielkiego przekroczenia oporu w postaci tutaj tej linii. Nieznacznie został przekroczony opór na poziomie 1078, te szczyty. Możliwe, że w krótkim terminie dojdzie, a no i oczywiście bardzo silny opór mamy między 1083 a 1088. W krótkim terminie może dojść do cofnięcia i to cofnięcie może być już korekcyjne. Potem w dłuższej perspektywie czekałby nas kolejny ruch w górę. Sytuacja na złocie powinna być skorelowana z tym, co się będzie działo na wykresie euro-dolara. No i na koniec przejdźmy do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy mamy niewielkie wzrosty. <clears throat> Trzeba brać pod uwagę tą wczorajszą lukę, która wynika z tego, że pojawiła się nowa seria kontraktów, więc tak naprawdę, jeśli chcemy analizować wykres, <clears throat> chcemy zrobić wykres kontynuacyjny, to te nowe kontrakty zaznaczone tutaj, nowa seria kontraktów zaznaczona tutaj na żółto musi być skorygowana o tą lukę. W efekcie dostalibyśmy coś takiego. Czyli widzimy, że dopiero zaczynamy niewielki ruch wzrostowy po nieudanej próbie przełamania tego dołka z ostatniego poniedziałku i tutaj tych <clears throat> ostatnich minimów. No i teraz w perspektywie krótkoterminowej można byłoby spodziewać się tego, że będziemy mieli albo tylko niewielkie odreagowanie spadków z tego szczytu, tutaj gdzieś moglibyśmy dojść, co oznaczałoby faktycznie, że moglibyśmy wrócić bez korekty o tą lukę w rejon 37,30 i potem czekałyby na spadki, albo druga możliwość <clears throat> to to, że rodzące się właśnie odbicie będzie miało znacznie większy zasięg. Przebijemy tutaj ten poziom oczywiście przy uwzględnieniu tej luki, czyli tak naprawdę bylibyśmy już tutaj i w dłuższej perspektywie będziemy mieli wzrost. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa jak zwykle o godzinie 18 we wtorek na omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach. Do usłyszenia.